Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing, come out of things unsaid. Shoot an apple off my head and a trouble that can't be named. A tiger's waiting to be tamed, singing. You Confusion never stops. Closing walls and ticking clocks. Gonna come back and take you home. I could not stop, but you now know. Singing, come out upon my seas. Curse missed opportunities. Am I a part of the cure, or am I part of the disease? Singing, you. Nothing else compares.
Oh, nothing else compares. Nothing else compares.
Kamil jest cudownym partnerem i przyjacielem. Obdarzył mnie wielką miłością, był przy mnie zawsze, gdy tego potrzebowałam. Otworzył przede mną swe serce i pozwolił w nim zamieszkać. Kocham go za jego dobroć i wrażliwość, ale najbardziej kocham go za to, że jest tak cudownym ojcem.
Angelika jest osobą na pozór twardą i silną, ale w głębi kryje bardzo wrażliwe serduszko. Zauroczyło mnie w niej to, że była taką niewinną dziewczynką, na której twarzy widniał zawsze uśmiech. Pokazała mi, jakie wartości w życiu są naprawdę ważne. Dziękuję jej za to, że dała mi najcudowniejszy skarb na świecie, naszą córeczkę Lenkę.
Drodzy goście, dziękujemy Wam, że w tym tak wyjątkowym dla nas dniu naszego ślubu zechcieliście być przy nas. Dziękujemy za prezenty i miłą zabawę. Mamy nadzieję, że będziecie wspominać te chwile z radością i wzruszeniem.
A, jeszcze jedno. Mam nadzieję, że Wam się wszystkim podobało, jedzenie smakowało, orkiestra dobrze grała, a jeśli coś było nie tak, to oj tam, oj tam.